Pieśń Słoneczna albo Pochwały Stworzeń świętego Franciszka z Asyżu. Najwyższy, Wszechmogący, dobry Panie, Twoja jest sława, chwała i cześć i wszelkie błogosławieństwo. Tobie jednemu Najwyższy one przystoją i żaden człowiek nie jest godny wymówić Twego imienia. Pochwalony bądź, Panie mój, ze wszystkimi Twymi stworzeniami, szczególnie z Panem Bratem Słońcem, przez które staje się dzień i nas przez nie oświecasz. I ono jest piękne i świecące wielkim blaskiem. Twoim najwyższy jest wyobrażeniem. Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata księżyc i gwiazdy, ukształtowałeś je na niebie jasne i cenne i piękne. Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata wiatr i przez powietrze i chmury i pogodę i każdy czas, przez które Twoim stworzeniom dajesz utrzymanie. Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę wodę, która jest bardzo pożyteczna i pokorna, i cenna, i czysta. Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata ogień, którym rozświetlasz noc. Jest on piękny i radosny, i krzepki, i mocny. Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę naszą Matkę Ziemię, która nas żywi i chowa, wydaje różne owoce z barwnymi kwiatami i trawami. Pochwalony bądź, Panie mój, przez tych, którzy przebaczają dla Twej miłości i znoszą słabości i prześladowania. Błogosławieni ci, którzy je zniosą w pokoju, ponieważ przez Ciebie, Najwyższy, będą uwieńczeni. Pochwalony bądź, Panie mój, przez naszą siostrę śmierć cielesną, której żaden człowiek żywy uniknąć nie może. Biada tym, którzy umierają w grzechach śmiertelnych. Błogosławieni ci, których śmierć zastanie w Twej najświętszej woli, albowiem śmierć druga nie wyrządzi im krzywdy. Chwalcie i błogosławcie mojego Pana i dziękujcie Mu i służcie Mu z wielką pokorą. Najwyższy chwalebny Boże, rozjaśnij ciemności mego serca i daj mi, Panie, prawdziwą wiarę, niezachwianą nadzieję, doskonałą miłość, zrozumienie i poznanie, abym wypełniał Twoje święte i prawdziwe posłannictwo. Amen.
Kiedy wczoraj rozpoczynałem tę konferencję poświęconą ekologii, teologii świętego Franciszka, to użyłem takiego sformułowania, że oto to jest najlepiej powiązana myśl z pieśnią słoneczną. Kiedy ktoś pierwszy raz bierze do ręki ten tekst, czyta go, zaczyna o nim rozmyślać, zaraz pojawiają mu się właśnie takie myśli, skojarzenia odnoszące się do tej współczesnej, nie chcę powiedzieć nauki, ale takiej rzeczywistości, którą właśnie opatrujemy tym słowem ekologia. A dlaczego tak się dzieje? No właśnie dlatego, że każde z tych poszczególnych stworzeń tam wymienionych to nie jest tylko słońce, to nie jest tylko wiatr, to nie jest tylko ogień, to nie są tylko gwiazdy, to nie jest tylko ziemia, ale to jest brat, siostra, matka. To są byty, stworzenia, które Franciszek obdarza tym tytułem. I myślę, że to, co najpierw powinniśmy dzisiaj powiedzieć, patrząc właśnie na to, co Franciszek uczynił, to jest, jak wielką wdzięczność musiał czuć wobec Stwórcy, ale też jaki wielki szacunek musiał czuć do stworzeń, że obdarzył je właśnie takim tytułem. Bo dla Franciszka bycie bratem, siostrą czy matką to było coś nobilitującego, coś ważnego. Nie było, jak to ujął w słowa, dla byle kogo. Gdy Franciszek obdarzył kogoś słowem brat, siostra, to naprawdę to było dla niego ważne. To jest słowo, które bardzo często pojawia się w jego pismach i w biografiach o nim. Gdzieś znalazłem taką informację, że samo słowo brat, braterstwo i w jakiś sposób spokrewnione z tymi słowami inne wyrażenia w całym tym świecie literatury franciszkańskiej, czyli w pismach świętego Franciszka i w biografiach świętego Franciszka, to słowo brat, braterstwo i pokrewne występują ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy razy. trzy i pół tysiąca razy występuje samo słowo brat. I tylko w pismach świętego Franciszka występuje siedemdziesiąt trzy razy. A to jest tyle mniej więcej zajmuje. Jak bardzo ważnym słowem był dla Franciszka brat, siostra, również i matka. Chciał stworzyć właśnie poprzez komunikację między braćmi tej samej wspólnoty najpierw, A potem i szerzej, bo przecież mamy również to odniesienie do osób świeckich, kiedy tworzą się podwaliny, zręby, początki świeckiej rodziny franciszkańskiej, świecka rodzina franciszkańska, bracia i siostry trzeciego zakonu, pokutnicy z Asyżu, już w tej szerszej familii, nie tylko bracia pierwszego zakonu, nie tylko pokutnicy z Asyżu, tych dwunastu pierwszych, ale potem już około roku tysiąc dwieście dwudziestego pierwszego, kiedy powstaje ten dokument, owoc współpracy Franciszka i kardynała Hugolina, przyjaciela Franciszka, prawnika, ten dokument będący prawnym fundamentem dla trzeciego zakonu, Memoriale Propositi, to tam już chcemy być dla siebie rodziną, ale potem też widzimy to, co jest w pieśni słonecznej obecne. Brat Słońce, siostra Księżyc. Brat jest słowem nobilitującym. Kimś wyjątkowym jesteś przez to, że widzę cię jako brata. Dla samego Franciszka to słowo było bardzo mocne. I za każdym razem, kiedy się wypowiada w pierwszej osobie, mówi: ja, malutki brat Franciszek. Ja, brat Franciszek. Mnie, bratu Franciszkowi, Pan dał tak rozpocząć życie pokuty. Brat. To jest bardzo ważne słowo. My w naszej kulturze posługujemy się tym zwrotem pan, pani na okazanie szacunku. Spróbujmy, spróbujmy właśnie w ten sposób patrzeć na siebie. Po, możemy pogłębić ten wzajemny szacunek, zwłaszcza właśnie tutaj w naszej rodzinie. Bo to słowo jest obecne w chrześcijaństwie od samego początku. U samego zarania tworzącego się Kościoła byli bracia i siostry tej samej wspólnoty chrześcijańskiej. Potem gdzieś to może pozanikało, a Franciszek jakby znowu to przywrócił. Chciał być bratem. I tutaj znowu odwołajmy się do tego sformułowania, które chciałbym, żeby nam towarzyszyło. Pieśń słoneczna jako pieśń i kantyk. Widzimy tę podwalinę taką świecką, społeczną, gdzie Franciszek ma bardzo negatywne doświadczenia ze swoim rodzonym bratem Angelo. Zarówno ojciec, jak i brat prześladowali Franciszka, wyśmiewali go, kiedy tylko mogli, dokuczali mu. I Franciszek no, mógłby mieć takie negatywne skojarzenia właśnie z tym braterstwem, ale jednak nie. Dla niego ważna jest Ewangelia, dla niego ważny jest Jezus Chrystus, pierworodny z całego stworzenia, nasz brat po tej linii cielesności, po tej linii materii. I tutaj we Franciszku następuje to połączenie pieśń, czyli coś takiego bardzo ludzkiego, ale też i taka nakładka, byśmy powiedzieli, na to duchowa.
Franciszek chce być czystego serca, chce oczyszczać to, co jest skażone grzechem, to, co jest zniekształcone, chce oczyszczać przez prostotę swojego spojrzenia, prostotę popatrzenia oczyma Pana Boga. Bóg tak patrzy. Bóg to zamierzył. Powiedziałem we wcześniejszej konferencji, że mamy te dwie zwrotki mówiące o człowieczeństwie w Pieśni Słonecznej. To jest ta pierwsza, którą poruszyłem, i druga, która również dotyczy cielesności, o śmierci. Powiemy o niej na następnej konferencji, o śmierci, o misterium śmierci, ale tutaj chcielibyśmy zobaczyć, również śmierć jest obdarzona tym nobilitującym tytułem siostra. Witaj, siostro śmierci, zakrzyknął Franciszek, kiedy lekarz powiedział mu: Franciszku, gotuj się, bo śmierć przychodzi. Witaj, siostro śmierci. Ile trzeba mieć, aż kusi, żeby powiedzieć odwagi, ale tak naprawdę ile trzeba mieć wiary i takiego, trzeba być takim czystego serca, żeby popatrzeć na to oczyma Pana Boga. Czym jest śmierć oczyma Pana Boga? Nie tylko z naszej strony, ale właśnie jak Pan Bóg patrzy na śmierć. O tym na następnej konferencji, ale tutaj chcielibyśmy tylko na tym się zatrzymać. Śmierć jest siostrą, również ona. Kiedy patrzymy na pisma świętego Franciszka, zagłębiamy się w tę myśl franciszkową, potem patrzymy na czyny świętego Franciszka opisane przez biografów, to widzimy konsekwencje właśnie takiego myślenia. Jak Franciszek chce być rzeczywiście bratem, jak powtarza, mniejszy. Chciał, mówi jeden z biografów, klejem miłości spoić tych, których zgromadziło to samo powołanie. Był dla tych swoich, powiedzielibyśmy, najbliższej, dla tej najbardziej blisko zgromadzonej rodziny prawdziwie bratem. Nie ojcem, nie przełożonym, nie jakimś przewodnikiem, ale chciał być bratem. Chciał odkrywać w nich również swoich braci. Chciał, aby oni byli dla niego braćmi i aby on był bratem. Dla nich najpierw, ale potem to braterstwo właśnie rozszerza się dalej. I kiedy mówi, idźcie na cały świat, głosząc Ewangelię, to tak naprawdę mówi, odnajdujcie tam braci, w tym pierwotnym znaczeniu tego słowa brat w kontekście chrześcijaństwa. Czyńcie braćmi chrześcijanami. Chociaż samo to sformułowanie brat chrześcijanin miał zarezerwowane dla innej grupy osób, mianowicie dla trędowatych, tych wyrzutków społecznych, tych ostatnich w społeczeństwie, tych najbardziej z najbardziej potrzebujących. Franciszek zwykł był o nich mówić brat chrześcijanin. Trędowaty to był brat chrześcijanin. I znowu ta nobilitująca, jakby wynosząca, pochwalna terminologia. Brat chrześcijanin. To nie jest trędowaty, to nie jest ten, który musiał z dzwoneczkiem iść, żeby nikt, broń Boże, go nie spotkał.
Ale to jest ktoś tak bardzo bliski sercu. Tak bardzo bliski, ponieważ Bóg go do niego posłał, ponieważ Bóg go postawił na tej drodze, ponieważ Bóg go widzi zupełnie innymi oczyma niż my. Braterstwo. Najpierw ci, którzy są tu, potem coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej, aż po wszelkie, aż po wszelkie stworzenie. Brat ogień, ten, który jest agresorem, by się zdawało. Tutaj wczoraj w rozmowach mówiliśmy trochę o tym wyrażeniu siostra woda pokorna. Jaka jest pokora w wodzie? W kontekście ostatnich powodzi na przykład. A ona też jest siostrą, siostra woda. I tutaj pokora wody, tak jak ja to widzę, pokora wody jest w tym, że, przepraszam za takie trywialne sformułowanie, ona nie podskoczy. Ona jest tam, gdzie jest. Tam, gdzie może być. Tam, gdzie pozwolimy jej być. Nie podskoczy. Na tyle, na ile pozwolimy jej być, ona się tak poddaje. I w tej, w tym naszym współżyciu, że tak powiem, z wodą, bardzo często my próbujemy ją przechytrzyć, próbujemy być nie prostaczkami, ale kimś wykształconym, mądrzejszym, cwańszym. A ona jest po prostu taka, jaka jest. Ani więcej, ani mniej. A to jest właśnie pokora. Ani więcej, ani mniej. Ona dla nas jest takim wzorem pokory. Możesz iść tu, to idź tu. Możesz zrobić to, to zrób to. Możesz to zrobić, bo Pan Bóg tyle ci dał. I ona jako siostra jest dla nas takim też i wzorem właśnie pokory. Spróbujmy też tak sobie pomyślałem, popatrzeć właśnie na te wzory, które Franciszek nam pokazuje. Ogień krzepki, mocny, rozświetla noc. Aż taka ciekawostka, możemy się nad tym zastanawiać, próbować sobie to dla siebie samych wytłumaczyć. Dlaczego to tak jest, że Franciszek patrzy na księżyc, gwiazdy i nic nie mówi, że one nam rozświetlają noc, tylko to mówi o ogniu. Ogień rozświetla noc według Franciszka. A gwiazdy są piękne. Czy my czasem w tym naszym zagonieniu nie zgubiliśmy właśnie tego, że powiem tak, pewną funkcją braterstwa jest bycie pięknym. Że my, będąc dla siebie siostrami, braćmi, mamy być również dla siebie kimś pięknym. Pięknym, bezinteresownie pięknym. Kimś, do kogo się podchodzi bez myślenia, że oto teraz coś od ciebie potrzebuję. Jesteś moim bratem, a nie partnerem w interesach. Jesteś moim bratem, a nie agresorem. Jest w życiu świętego Franciszka kilka takich epizodów, w których widzimy, jak Franciszek rezygnuje z pewnych form powołania ludzkiego.
Na początku kształci się w interesie, biznesie ojca. Jest synem kupca i kształci się w biznesie. I widzimy takie momenty, kiedy, kiedy on właśnie jest takim hardym, takim naprawdę hardym, bezlitosnym kupcem. Kiedy wyrzuca, idź sobie precz, tu jest sklep, nie masz pieniędzy, to idź sobie precz, idź precz. I nagle się reflektuje, że przecież to jest człowiek ubogi, który wszystko swoje posiada u Boga. Mówimy tak w języku polskim. Biegnie za nim, aby go obdarować. Dostrzega w nim brata. I nie chce być już kupcem. Nie chce już myśleć tylko i wyłącznie interesem, interesem, interesem. Chce być również bratem. I dalej widzimy taki moment, gdzie może bardziej dla ojca to jest ważne niż dla niego, ale pewnie w swoim posłuszeństwie synowskim wobec ojca też pragnie to zrealizować, rycerstwo. I wyrusza raz, drugi na wyprawę wojenną i za każdym razem klapa. I z tego też rezygnuje, bo widzi, że rycerstwo to jest tak naprawdę bycie agresorem. Obojętnie, czy to jest wojna obronna, czy to jest wojna zaczepna, zawsze się jest wtedy w konflikcie, w jakiejś walce, w jakimś spięciu. Symbolem tego jest taki miecz, miecz obosieczny, do obrony i do ataku, ale miecz. Zawsze gdzieś tam w wyniku jakiejkolwiek wojny zawsze jest krzywda. Franciszek tego nie chce. Chce być bratem, chce iść za tymi ludźmi, poszukiwać ich. Widzimy tę sytuację we Franciszku, w życiu Franciszka. Chce być bratem. I potem przedłużamy to dalej, tę naszą myśl. Widzimy, jak on konsekwentnie to braterstwo chce realizować nie tylko wobec ludzi, ale konsekwentnie chce realizować to braterstwo również wobec świata stworzonego. W jednym z pism mówi, ktokolwiek do was przyjdzie, nieprzyjaciel czy wróg, przyjmijcie go uprzejmie. W innym miejscu mówi, niech bracia nie przekreślają tych, którzy ubierają się w miękkie i barwne szaty i spożywają wykwintne potrawy. Tych, którzy żyją w luksusie i ponad stany, niech nie przekreślają. I jeszcze w innym miejscu, jakby idąc znowu krok dalej, mówi, i nawet gdyby do was przyszły dzikie zwierzęta, bądźcie im poddani. To jest to, co mówiłem wcześniej, to odnalezienie się w tym raju, ale nie po to, żeby wypróbować siebie. Nie sięgamy do kryjówki żmii czy kobry po to, żeby wypróbować siebie, wystawić, że tak powiem, na próbę Pana Boga, ale dlatego, że jesteśmy czystego serca. Jesteśmy czystego serca. To dbałość o czyste serce jest najpierw. I to czyste serce nam podpowiada, ten, kto stoi przede mną, to jest, to jest mój brat, to jest moja siostra, to jest ta matka, która żywi i opatruje, wychowuje. To jest widzenie świętego Franciszka. To ta teologia świętego Franciszka, ona jest bardzo praktyczna, bardzo praktyczna.
Tak jak powiedział ten dominikanin, którego wczoraj tutaj przywoływałem, twoja teologia, Franciszku, szybuje jak orzeł, a nasza pełza po ziemi. Ale dlatego, że to nie jest teologia zdobywana gdzieś przy biurku, to nie jest teologia zdobywana gdzieś na jakichś uczelniach i to nie są jakieś wysublimowane, jakieś super wzniosłe studia potrzebujące wielu ksiąg, wielu papierów. To jest teologia, która rodzi się z modlitwy i teologia, która rodzi się właśnie ze spotkania z bratem i siostrą. Z Ewangelii, z modlitwy i z tego objawienia, które daje nam Księga Natury, wśród których stworzeń jest również i człowiek, brat i siostra. Braterstwo jest czymś nobilitującym. Chciejmy, tak jak zaprosiłem was do tego, żeby, żebyśmy, no, mimo wszystko, mimo właśnie tego naszego przyzwyczajenia, w cudzysłowie powiem, takiej naszej drugiej natury, którą mamy, do czego wyuczyliśmy się już w domu, wynieśliśmy to z domu, szacunek dla siebie nawzajem. Jestem o tym głęboko przekonany, że to właśnie przynajmniej tutaj wynieśliśmy to na pewno z domu, z tej naszej domowej tradycji. Ten szacunek, który okazujemy wobec siebie, kiedy mówimy proszę pani, proszę pana, ujcu, ciotko, z tym szacunkiem spróbujmy patrzeć na siebie jako na braci i siostry i również używać tego. Jesteśmy dla siebie braćmi i siostrami. Amen.